Miejsce Dopplerów jest na stosie, nie w teatrze.
Patrz, Hal. Masa to jednak tylko masa. Ale przede wszystkim liczy się technika.
Drzwiami na lewo.
Patrz, Hal. Masa to jednak tylko masa.
De balans.
Ale przede wszystkim.
Groźny z ciebie jegomość.
Jak to mówią, Bard musi być mowny, a Wiedźmin łowny. Wszystko gra.
Robotą zajęty jestem. Możesz uciec przed sztormem, ale nie przed piratami ze Skellige.
A niech mnie. Albinos.
Jak żyć, Wiedźminie?
O, jesteś.
Udało mi się nająć ochroniarzy.
Świetnie. Jedna rzecz załatwiona.
Omówmy tekst sztuki.
To jest całkiem nieźle napisane. Byłam gotowa narazić się na kompromitację dla Dudu, ale widzę, że to może być coś naprawdę interesującego. Wiem już nawet, kogo obsadzić w rolach sługi, Wiedźmina i królowej, ale zastanawiam się nad księciem i księżniczką.
Dużo zarabiacie na przedstawieniach?
No cóż, różnie bywa. Jeśli trafimy we właściwy moment, ludzie prawie nie mieszczą się na placu, ale czasem cały urobek to garść miedziaków. Oczywiście ty też dostaniesz swoją garzę. W końcu jesteś teraz częścią zespołu.
Dziękuję. Kto zagra Wiedźmina?
To amator, nie pracowałam z nim jeszcze, ale jestem przekonana, że w tej roli sprawdzi się znakomicie.
Rozumiem, że niedawno dołączył do zespołu.
Poniekąd. No nie udawaj, że nie wiesz, o kim mówię. No chodzi o ciebie.
Żaden ze mnie aktor, nie wiem, czy zauważyłaś, ale z ekspresją nie słabo.
To się świetnie składa, bo będziesz grał Wiedźmina, a nie księżniczkę. Musisz pojawić się na scenie, żeby Dudu cię zobaczył. Po to przecież wystawiamy tę sztukę.
Racja, jakoś na początku nie pomyślałem, że do tego dojdzie.
Nic ci nie będzie. Masz tylko wyjść na scenę z wielkim mieczem, porobić groźne miny i wygłosić kilka kwestii głosem jak spod jaj. No, chyba dasz radę.
Zastanówmy się nad księżniczką. To mała rola, ale ważna. Kto mógłby ją zagrać?
Priscilla to dosyć oczywisty wybór. Jest młoda i ładna, ale ja mam jednak <laughs> większe doświadczenie sceniczne.
Niech zagra Priscilla. Nie obraź się, ale większość ludzi...
Zwraca większą uwagę na wygląd niż na umiejętności. Rozumiem. Dam jej znać. Na pewno świetnie się spisze.
To kogo widzisz w roli księcia Dopplera?
Waham się między dwoma kandydatami. Bezpiecznie byłoby wziąć Abelarda Ryzę. Jest w naszej trupie od dawna, warsztatowo bez zarzutu, ale tłumów raczej nie porwie.
Jaka jest druga opcja?
Maksym Bollier. To wspaniały aktor i publiczność go uwielbia, ale niestety nigdy nie można mieć pewności, czy przyjdzie na przedstawienie trzeźwy, ani czy w ogóle przyjdzie.
Zaryzykujmy i dajmy tę rolę Maksymowi.
Ostatnio miał dobry okres, więc może nas nie zawiedzie.
Obsadę mamy ustaloną.
Na to wygląda. Jesteś gotowy rzucić się w wir kariery aktorskiej?
Przejrzałem tekst, zanim do ciebie przyszedłem, tak z ciekawości, więc możemy zaczynać choćby zaraz.
No, to nie traćmy czasu. Chodźmy na scenę.
Zoltan? Co tu robisz?
Słyszałem od Priscilli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę.
Nie, nie główną.
I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy?
Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem.
Powodzenia.
Panie i panowie! Cni obywatele świętego miasta Novigrad! Witajcie! Zapraszamy na poruszającą historię pod tytułem Zmiennik wybawiony albo Triumf Wiedźmina! Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa. W księcia wcieli się ulubieniec publiczności Maksym Bollier! W roli księżniczki ujrzycie zaś prześliczną, przeuroczą trubadurkę o słowiczym głosie Priscillę!
Królowo, ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu.
Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. Bez niego nie odwiodę córy od złego mariażu. Wiedźminie, wzywam cię w arcy delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę. A poznasz, co znaczy wdzięczność królowej.
Zabijanie potworów to moja natura i praca. Nie robię tylko tego dlatego, że tak się opłaca.
Geralt łyknął haczyk, plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawię, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne, głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze.
Ech, żałować będzie kochanka me dziecię. Ale księżniczka nie może wyjść za potwora, jak wiecie.
Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny.
A potwora ani widu, ani słychu. Może wśród gości kręci się po cichu.
Ukochana, długo skrywaliśmy nasze ogniste uczucie. Całowaliśmy się ukradkiem nocą przed pianiem koguciem. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. Bądźmy razem na wieki. Skończmy sercu rękę.
Zgadzam się, ukochany, zgadzam!
Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli. Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli.
Zdrada! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! Zaraz wszystkim objawi się prawdziwa natura.
Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią.
Pierwsze słyszę o romansie ludzi ze zmiennokształtną bracią.
To potwór, o którym mówiłam, Wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie.
Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham!
Chować miecze, bać się Dopplera to głupota. Zaręczam, to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie. Lecz podły charakter, właściwy temu słudze.
Masz rację, Wiedźminie, to sługi podszepty nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty. Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie.
Morał tej historii, dobrzy ludzie, jest taki. Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki.
Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela.
Straż! Wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę!
Hola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy!
Panie władzo, no już! Dawajcie na scenę!
Zakujcie tego zdrajcę w dyby!
Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie. Wkrótce potem Doppler i księżniczka ślub wzięli, a na czas wesela nawet sługę wypuszczono z celi.
Miejsce Dopplerów jest na stosie. Palić ich trzeba!
Dobrze mówi. Co wy, aktory, nie znacie przykazań wiecznego ognia? Bluźniercy, szacunku do wiary trzeba ich nauczyć.
Ej, wy tam, siadać i klaskać, bo w pierdol spuszczę!
Co? Zaraz zobaczymy, kto tu komu w pierdol spuści. Wstawać, bracia! Najebać im w imię Kościoła!
Pomóżcie, panie Wiedźmin, sami im rady nie damy!
Błąd.
Dobra, chłopcy, koniec zabawy, wracać na swoje miejsca.
Dajcie żyć.
Geralt, druhu.
Geralt, jak wam się udało mnie rozpoznać?
Witaj, Dudu. Słyszałem, jaką skurwiel zostawił ci pamiątkę na twarzy.
Czyli wiesz o wszystkim. Spotkałeś Ciri?
Nie, ciągle jej szukamy.
Geralt! Świetnie ci poszło. Już dawno się tak nie uśmiałem. Jak opowiem chłopakom, to nie uwierzą.
Możesz mi wyjaśnić, jak udało wam się z Jaskrem narazić jednocześnie Roywenowi, Skurwielowi i Straży Świątynnej?
Nie tak to planowaliśmy.
Wiem, że Ciri wróciła po ciebie do Skurwiela. Jak udało ci się potem uciec?
Chciałem biec za nią, ale pewnie bym jej tylko zawadzał. Krzyknęła, żebym zmienił postać i znikał stamtąd. Szukałem ich potem, Ciri i Jaskra, ale jakby wyparowali. Wystraszyłem się i codziennie podszywałem się pod kogoś innego. Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem zmienić się w Ciri, żeby zmylić tych, którzy jej szukali, ale...
Ej, że... Czekaj no, cudaku. Geralt, a kiedyś ty ostatnio widział Cyrillę, he? Dawno, co?
Tak, dawno.
No ja też. Teraz to duża pannica musi z niej być. Dudu, zrób nam przysługę i zmień się w nią. Na chwilę.
Geralt?
Tak, proszę. Zmień się w nią.
Trochę dziwnie się czuję, kiedy tak wlepiacie we mnie gały. Już?
Tak, wystarczy. To był zły pomysł.
Ale chyba nie gniewasz się na mnie, Geralt, co?
Nie.
No to mi ulżyło.
A co z Jaskrem? Udało wam się go znaleźć?
Dorwali go łowcy czarownic, ale mamy też dobre wiadomości.
Menge nie żyje.
Ach, dobrze, że ktoś go w końcu załatwił. Chociaż pewnie na jego miejsce przyjdzie ktoś podobny, o ile nie gorszy.
Niekoniecznie. Czuję w kościach, że to może być całkiem przyzwoity jegomość.
O czym on mówi?
Z twoją pomocą możemy uwolnić Jaskra.
I co miałbym zrobić?
Będziesz musiał podszyć się pod Mengego i wydać rozkaz przeniesienia Jaskra do Oxenfurtu.
A potem my urządzimy zasadzkę w wąwozie i odbijemy go.
Zaraz, chwilę, jak ja mam wejść w rolę Mengego? Nie wiem nawet, gdzie trzymają Jaskra.
Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej. Sam będziesz musiał ustalić, gdzie dokładnie.
A co, jeśli to wyda im się podejrzane i zaczną mnie pytać?
Założę się, że nikt nigdy nie zadawał dowódcy łowców czarownic zbyt wielu pytań. Poza tym jesteś Dopplerem, nie? I jeszcze podobno aktorem. Dasz sobie radę w każdej sytuacji. Jeśli zrobi się gorąco, możesz na przykład pójść za róg i zamienić się w cyzatą babę albo, bo ja wiem, w kawkę.
Jasne. Dzięki.
Nikt nie wie, że Menge nie żyje, więc nie musisz się obawiać, że zostaniesz zdemaskowany.
Nikt nie wie. Poza wami. Czyżbyś miał coś wspólnego z pożarem w koszarach łowców czarownic?
Powiedzmy, że byłem w pobliżu.
Hehe, żałuję, że tego nie widziałem.
Poradzisz sobie. Wszyscy myślą, że Menge zaginął, więc możesz opowiedzieć im dowolną historyjkę.
Moi chłopcy przygotują zasadzkę w wąwozie. Geralt do nas dołączy i będziemy czekać na wieści.
Ale jak mam się z wami skontaktować jako Menge i przekazać, że konwój wyrusza?
Będziesz musiał coś wymyślić. Zmień się w gołębie pocztowego albo coś.
No, wszystko jasne? Dudu, jazda na Wyspę Świątynną. Ja idę zwołać drużynę i czekamy na ciebie, Geralt.
Tak, do zobaczenia w wąwozie.
Zaraz, chwila. A co potem? Nie oczekujecie chyba, że zostanę na stanowisku jak szapeli, tylko od czasu do czasu kogoś spalę dla zachowania pozorów.
Nie, oczekujemy, że po wszystkim przyjdziesz do Szałwi i Rozmarynu, gdzie wszyscy się spotkamy.
I narąbiemy jak dzikie borsuki. No, ustalone? To do roboty.
Świetnie ci poszło. Nie pomyliłeś się ani razu.
A jak ogólnie oceniasz nasze przedstawienie?
Publiczność chyba nie wszystko dobrze zrozumiała, ale to normalne. Ważne, że dzięki maskonurom przyszło naprawdę sporo ludzi. Szkoda tylko, że Maksym przyszedł pijany. Niektórzy zażądali zwrotu pieniędzy za bilety. Proszę, to twoja garza. Muszę przyznać, że twój styl grania jest cokolwiek minimalistyczny. Pobierałeś nauki w jakiejś szkole?
W Kaer Morhen. Minimum środków wyrazu, maksymalny efekt. Dziękuję za pieniądze. Do zobaczenia.
Geralt!
Do zobaczenia.
Szkoda gadać.
Znowu mi strzyka w kręgu.
Nie wiem, czego szukasz, ale tutaj tego nie znajdziesz.
Niech żyje Geralt z Rivii, nasz wybawiciel!